Zaś Szymon Słupnik siedział se na słupie, bo to był taki święty, co się zowie. Lewą ręką lubił drapać się po głowie, prawą błogosławił sierocie i wdowie. Czasem przyszli pijacy. Stanęli pod słupem, bo taki pociąg do niego czuli nieodparty, a potem kucali i robili żarty. Lecz Szymon nic na to. Szymon był uparty. Gdy tak stanęło pod słupem pijaków bez liku i każdy miał za nic Szymona cierpienie, ten czasami z góry robił na nich wrażenie i wprawiał w bojaźni Bożej drżenie. Lecz tak naprawdę, siedząc tam na słupie, Szymon był bliżej nieba niźli łez padołu. Ludzi to właściwie Szymon miał u dołu, sam zaś z aniołami ucztował pospołu.